Uruchomiony zostanie drugi punkt nocnej świątecznej opieki zdrowotnej w mieście Opolu. Będziemy świadczyć usługi medyczne dla wszystkich pacjentów, którzy będą trafiać do nas do szpitala. Realizacja nocnej świątecznej opieki medycznej jest to zadanie, o którym dłuższego czasu dyskutowaliśmy z Narodowym Funduszem Zdrowia, z panią dyrektor. Poszukiwaliśmy możliwości uruchomienia tego punktu w naszym szpitalu. Dzięki postępowaniu konkursowym i możliwości podjęcia współpracy z firmą Falck, bo firma Falck odpowiedziała na nasze zaproszenie, złożyła ofertę, podpisaliśmy umowę i od 1 maja już będziemy startować wspólnie, razem będziemy świadczyć usługi na rzecz naszych pacjentów. Tutaj w zakresie nocnej świątecznej mamy możliwość taką, tu dzięki uprzejmości prezesa Halskiego w przychodni Centrum, w naszym budynku, gdzie POZ niedawno wystartował, będzie mieściła się nocna i świąteczna, więc pacjenci będą mieli bardzo dogodne, komfortowe warunki dotarcia do nas do szpitala i będą objęci pełną opieką medyczną. Sama nocna i świąteczna będzie bezpośrednio współpracowała ze szpitalnym oddziałem ratunkowym, także każdy pacjent, który trafi, a będzie wymagać wsparcia ze strony SOR-u, będzie odsyłany do SOR-u lub też odwrotnie, bo to jest też ogromne nasze zmartwienie ilości pacjentów w szpitalnym oddziale ratunkowym, bo przyjmujemy ponad 50 tysięcy pacjentów rocznie. Stąd też taki punkt to jest kolejny element rozwijania Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego, bo niedawno powstał POZ, teraz powstaje Nocna i Świąteczna. To ja się cieszę z tego, że szpital ma coraz szerszą ofertę medyczną dla pacjentów. Jesteśmy w stanie w większym zakresie zabezpieczać pacjentów.